Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, dwudziestego pierwszego października, pora co nieco zaktualizować, zwłaszcza że Bitcoin się ruszył, więc sobie też zaktualizujemy Bitcoina. Dzisiaj również predykcja na X R P. Dużo osób jest w X R P, więc spojrzymy na X R P, jak realnie, co realnie mógłby zrobić w hossie. Druga rzecz, render, szybkie omówienie pozycji, kilka altów, między innymi F I L, no i mała pogadanka. Zapraszam serdecznie na wideo. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A T Pro, mój kurs o analizie technicznej, czterdzieści sześć godzin nagrań, czego Cię będę mógł nauczyć. Całej metodologii, wyznaczanie stref popytowych, podażowych, łamanie się trendów, e, ustawianie S L-ów, e, plus część zarządzania, czyli granie strategiami. Niepotrzebna nam wcale hossa, żeby fajnie sobie tutaj, e, poczyniać na rynku. Można spokojnie grać strategiami, plus zarządzać fajnie kapitałem, reinwestować. Mamy dodatkowo część futures, jeżeli Cię interesuje, tutaj filmiki do obejrzenia, takie zapoznające się, żeby się zapoznać z grupą, e, a także bonusik ode mnie, czyli dostęp do kryptospekulanci, gdzie masz codzienne live'y na żywo o dwudziestej, możesz sobie wejść o dwudziestej, zobaczyć live'a, analizujemy, edukujemy. Jeżeli nie możesz, to jest zapis wideo zawsze zostawiony, jest poranna odprawa, a tak sobie radzą nasi grupowicze po analizie technicznej dzięki tutaj jakby tej całej nauce. Także serdecznie zapraszam, link w opisie. Ok, zaczniemy sobie standardowo od Waszych komentarzy. E, mądre słowa, ale, e, tak to już jest, że osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent woli naukę na sobie. Tak, słuchajcie, nauka na sobie jest najlepszym nauczycielem? Nie bardzo, prawda? Bo znam ludzi, co osiem lat są na rynku i nie <laughs> bardzo nawet na sobie nie potrafili, e, wielu rzeczy uniknąć, się nauczyć, wyciągnąć wnioski i tak dalej i tak dalej. Więc taka nauka na sobie spoko, ale trzeba wiedzieć też, e, jakie błędy ja popełniam, prawda? E, Osmo przebiło swoją strefę, czy mógłbyś wyznaczyć drogę? Mógłbym wyznaczyć drogę. Słuchajcie, Osmo jak przebija strefy, no to trzeba się nastawiać na niższe strefy, tak? To są te informacje. Jeżeli jedna strefa nie wytrzymuje, patrzymy w drugiej strefie. Na przykład wychodzimy, czy mamy zabezpieczoną pozycję, więc jasne, spojrzymy na Osmo, zobaczymy sobie. E, Osmo się interesuje, więc strefa tam powinna jakaś być. E, dobra, ile procent szans dajesz na zejście do strefy dwadzieścia dwa tysiące dolarów? Słuchajcie, ja już tyle razy powtarzam, że ja nie opieram się na wróżkowaniu, tylko na wyciąganiu informacji, więc ja nie daję procentowo, e, <clears throat> jakby tutaj szans. E, jeżeli jest ruch boczny, to zawsze jest szansa pół na pół, natomiast jakby trend się rozpoczął spadkowy, no to wtedy ja mogę ewentualnie jakieś tam szanse dawać, tak? Ale w trendzie takim, o, zaraz, zaraz, zaraz dojdziemy do tego, o może tak.
Nie, dobra, świetna robota, poprzedni film o błędach na hossie Kozak, mógłbyś przeanalizować pyr, pr, pr, pyr. <laughs> Idzie bokiem i często zagląda do strefy płynności. Zobaczymy sobie pyra. No czekajcie, ja sobie może zapiszę, bo później nie będę pamiętać, więc już pyr wlatuje. Hejka, super film, bardzo interesuje mnie Populus. Populus? Jestem ciekaw, co ty myślisz na ten temat. Nic nie myślę, bo nie znam monety. Musiałbyś ewentualnie, chyba że cię interesuje analiza. Natomiast to, co myślę, nie znam monety. Dawaj predykcję flow, może kiedyś będzie. Atom, predykcja nad hos-, pod hossem, może będzie. E, dzięki za analizę, proszę o predykcję X R P. No to właśnie to X R P dzisiaj będzie. E, pozdrawiam serdecznie i co tam z Filem? I Fila sobie też spojrzymy. Dobra, słuchajcie, nie marnując czasu, e, pojedziemy sobie najpierw do Bitcoina. Strefy podażowe, które tutaj były, zostały rozjechane, więc informacja, jaka była informacja, że jest chęć na więcej. I teraz słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, tutaj mamy strefę następną podażową i tu jeszcze następną podażową. Ja mówiłem, że tu cały czas jesteśmy załadowani tymi strefami podażowymi i na to nie trzeba zwracać uwagi z, z, za dużo, ponieważ tak jak mówię, jest to ruch boczny. I tam kolega zapytał, ile procent daje na dwadzieścia dwa tysiące, czyli tutaj to jest ta strefa tutaj u mnie w zasadzie przedostatnia. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, ja już tłumaczyłem, e, wielokrotnie, ale wytłumaczę jeszcze raz. Jeżeli jest ruch boczny, prawda, czyli tak jak mamy tutaj na Bitcoinie ruch boczny, no to jest zawsze pół na pół, nie ma większej przewagi. Natomiast gdyby się rozpoczął trend, prawda, i tutaj przełamał ten dołek, to wtedy mam informację, że oho, to już nie jest pół na pół, prawda, tylko mam duże szanse na zaliczenie, znaczy szanse, w zasadzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zaliczy dwadzieścia trzy tysiące. I wtedy dopiero jak z tych dwudziestu trzech tysięcy, trzech tysięcy zrobi jakąś korektę i będzie się tu dalej w dół kierować, no to wtedy daje powiedzmy dziewięćdziesiąt procent szans, że, że zaliczy, e, dwadzieścia dwa tysiące. Fajnie, słuchajcie, sobie te informacje w ten sposób wyciągać. Pamiętajcie, że w ten sposób nie wróżymy, prawda, a po prostu wyciągamy konkretne informacje, czyli cena nie reaguje na jakimś poziomie, zmierzamy do następnego. Czyli zobaczcie, jeżeli mam tu spadek na Bitcoinie i mam tu strefę popytową, jeżeli ona by, owszem, zareagowała, ale dalej się cofała i tutaj zaczynała nie budować nic, do tego jeszcze ewentualnie na przykład wolumen by nam to potwierdzał, no to ja robię kolejną strefę popytową wynikającą z analizy technicznej i wtedy mam powiedzmy dziewięćdziesiąt, nawet powiedziałbym dziewięć procent pewności, że w tym obszarze nie ma co grać i tu będzie ta następna strefa popytowa. Czyli z tej pozycji mogę wyjść, prawda? Czy też mogę, e, cokolwiek z nią zrobić tak naprawdę. Czy na przykład jeżeli hodluję, no to mogę ją zostawić, jakby nie było. Ale ogólnie powinniśmy wyjść z pozycji, jeżeli nie gramy strategiami i nastawiać się na kolejną strefę. I to jest, słuchajcie, Nie na, nie na zasadzie wróżkowania, tylko na zasadzie informacji. Mam informację, że strefa puszcza, więc nastawiam się już z handlem niżej, pod następną strefę. Między innymi, słuchajcie, właśnie tak prowadziłem Was na YouTubie na tych strefach, prawda? Mieliśmy tą strefę, była informacja, że puszczamy, bo tu się, się nie zbudowaliśmy, tylko puszczamy. Mieliśmy tą strefę, lekka korekta, puszczamy, mieliśmy tą strefę, puszczamy, no i mieliśmy tą strefę. Czyli zobaczcie, mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery szanse, prawda, do rozegrania przy niewielkim stop lossie, tak? No bo tam ewentualnie stop loss zawsze może być na zero, prawda? Może być na lekkim plusie stop loss, jeżeli już dostajemy informację, że idzie szybki trend, no to ja tu nie, nie muszę siedzieć w tym już, mogę wyjść na plusie. I, i e, na cztery szanse sto procent zysku, słuchajcie, dobrnięcie tutaj do tej strefy. I to jest świetne, e, znaczy świetne, no można w ten sposób wyciągać informacje i bardzo fajnie ustawiać się pod rynek, prawda? Nie trzeba wróżyć ile procent, ile tego, ile tamtego. Teraz słuchajcie, co do Bitcoina, żeby była tutaj jasność, to ten ruch boczny, tak jak mówię, nas nie interesuje, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc tutaj też R G R się tworzy, prawda? Którzy, którego widzą wszyscy już, ok? Ale czy on się stworzy, to zobaczymy. Natomiast ważne jest to, co wam powtarzam od paru miesięcy, chyba już od dwóch, przebicie tego miejsca. I teraz, jeżeli my to przebijemy, zamkniemy się tutaj, zrobimy korektę, bo jest duże prawdopodobieństwo, że jeszcze korektę zrobimy i będziemy się budować, no to wtedy jest dziewięćdziesiąt procent szans, że dotrzemy właśnie do tej strefy trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć tysięcy, prawda? I na tej zasadzie się kierujemy, czyli jeżeli jestem w jakichś pozycjach na Bitcoinie z tego miejsca, z tej strefy popytowej, no to już mogę tutaj ewentualnie mieć informację, że jestem w pozycji i tutaj przebija, robi korektę i dalej się buduje, to już mam informację, że ok, nie wychodź jeszcze z tej pozycji, bo jeszcze ta pozycja może mieć fajny finał tutaj. Oczywiście tutaj też mogę przetrzymać, prawda, i zebrać informację, co tu się dzieje, czy będziemy jeszcze to testować, czy, czy inne rzeczy, prawda? Jak się tego nauczycie, to będzie tak fajnie wam się grało na rynku i tak przyjemnie, że naprawdę nie trzeba nikogo oglądać, wtedy nie musicie mnie oglądać, że tak powiem. Wystarczy, że sobie sami przeanalizujecie, sami wyciągniecie informacje i macie wszystko na talerzu podane. Lecimy sobie do rendera. Słuchajcie, mały tradzik, bo bardzo trudny rynek do tradowania, ale tak, żeby szybciutko omówić. Dla tych może osób, które gdzieś tam już, e, znają moją metodologię, no to słuchajcie, przełamanie, przełamanie lokalnego O P D K, czyli tutaj w tym momencie, e, pierwszy ruch w górę, e, pierwszy ruch w górę, chyba to tak było, i pierwsza korekta, wejście w pozycję i dociągnięcie pozycji tutaj przed tą strefę podażową. Ja się trochę spóźniłem, bo jak zwykle zaspałem, <laughs> więc trochę, e, dalej zamknąłem, ale zamknięcie, e, zamknięcie tam. I teraz zobaczcie, tutaj też to, co mówiłem, zobaczcie, mamy strefę dużą podażową, tak? Odbiliśmy się raz, spoko. Odbiliśmy się drugi raz, spoko.
Odbiliśmy się trzeci raz, spoko, ale zobaczcie, że te odbicia są za każdym razem mniejsze. Więc ja tutaj, kiedy już czwarty raz odbiliśmy się, e, bardzo mało, piąty raz odbijamy się tutaj, ja już tutaj szukam pozycji do zagrania, bo już mam informację, bo już dostaję informację, że ta strefa tutaj może być zaliczona, gdyż strefa puszcza, prawda? Nie ma już tu siły spadkowej. Kurczę, ale pokreśliłem, myślę, że rozumiecie. Dobra, szybciutko spojrzenie na X R P. Słuchajcie, predykcje. Strefa podażowa, pi-, jedna z dwóch. Zobaczcie, i to znowu ta, ta sama, ten sam schemat. Mam pierwszą strefę podażową, jest, jestem w pozycji powiedzmy niższej. Widzę, że zostaje przebijana, no to automatycznie robi mi się dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że dojdziemy do drugiej strefy podażowej. Prawda? Z tej drugiej strefy, jeżeli się tu pojawił, pojawiła podaż, przetestowanie i dalej spadamy, ja mogę zamknąć ciach moją pozycję, bo widzę, że tu ewentualnie już nie ma siły. Są duże wolumeny podażowe i tak dalej i tak dalej, prawda? Gdyby tu później ewentualnie była siła, gdybym się pomylił, to zawsze później mogę znowu wejść w pozycję i rozegrać do następnej strefy. To jest bardzo, słuchajcie, prościutkie i bardzo fajnie się to gra. Co do X R P i predykcji na X R P, ta strefa już jest nieaktualna tutaj. Ok, ta już jest nieaktualna, bo już się zmieniło, trochę się zmieniło tutaj. Słuchajcie, realnie na X R P dwa szesnaście dziewięćdziesiąt pięć. Realna wartość, realna wartość. Jak rynek ruszy, to jest realna wartość do osiągnięcia w hossie. Tutaj jakby mm, minimum socjalne, jak to się mówi, prawda? dwa szesnaście dziewięćdziesiąt pięć, czyli ten poziom. E, I słuchajcie, z tego minimum socjalnego ja bym się, ja osobiście, nie jest to porada inwestycyjna, osobiście bym się tu cashował z pięćdziesiąt procent, chociaż też trzeba by zobaczyć, gdzie Bitcoin jest, jak rynek wygląda. Ale osobiście, gdyby to tak, wiecie, Bitcoin był już bardzo wysoko, a X R P dopiero tutaj, no to bym się tutaj skeszował, e, w połowie. E, kole-, to jest realna, że tak powiem, na dziewięćdziesiąt procent według mnie realna predykcja na dwa szesnaście dziewięćdziesiąt pięć, czyli zaliczy to, słuchajcie, zaliczy to te dwanaście szesnaście dziewięćdziesiąt pięć. E, natomiast mniej, wciąż realna jest dwa cztery jeden cztery dziewięć, czyli tak naprawdę te dwie strefy są bardzo realne i tu już się zaczyna takie trudniejsze schody, e, czyli dwa dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem to bym dawał trzydzieści procent szans i trzy siedemdziesiąt dolara, e, to bym dawał okolice, okolice dziesięć do piętnastu procent szans. Okay. Oczywiście może być więcej, zależy co X R P pokaże w hossie, natomiast ja tutaj mówię o takich realnych w miarę predykcjach. E, jeżeli kogoś interesują realne predykcje, realnie, bardzo realnie dwa jeden szesnaście, dwa czterdzieści jeden, jest to odpowiednio od dzisiejszego momentu, jest to odpowiednio trzysta i trzysta sześćdziesiąt pięć procent, to czterysta osiemdziesiąt procent, no w sumie też jest realne jak najbardziej, natomiast to sześćset procent może być ciężko, bo tu już bardzo duża kapitalizacja by wjechała, e, to musiałby Bitcoin zrobić, słuchajcie, żeby X R P tam to osiągnęło, to Bitcoin musiałby zrobić w granicach stu trzydziestu tysięcy, coś takiego, okay? Żeby, że, gdyby to tak przeliczać na kapitalizację. Więc tutaj tak realnie te dwa poziomy, słuchajcie, na X R P. Co do Fila, F I L jest cały czas w strefie popytowej, więc na Filu to wygląda tak, że mamy jeszcze O R G R-a. Jest to oczywiście złota strefa, tylko że co? No zrobił nam się tu ruch boczny, więc jak ktoś akumuluje z tej, że tak powiem, z tej strefy popytowej, znaczy to nie jest taka strefa popytowa, może tak, to nie jest do końca strefa popytowa, bo to jest bardziej strefa taka informacyjna, z której się budują trendy. To nie jest taka typowa strefa, tak jak tutaj podażowa, czy tutaj popytowa. To jest bardziej taka strefa pod, pod pierwszą, drugą, trzecią, pod duże wzrosty. O, może tak, jak stąd coś się urodzi, to pod duże wzrosty to jest strefa. Nieko-, <clears throat> niekoniecznie w tej strefie się zagrywa, rozgrywa w ogóle monetę. No ale jest to jakby, powiedzmy, ala strefa popytowa. Tu mieliśmy jeszcze takie dwie małe strefy, ale to gdzieś tam na grupie między futures, w tej drugiej się zatrzymało. Z pierwszego informacja była, no właśnie, jeszcze się przełączmy, jeżeli by to kogoś interesowało, zobaczcie. Pierwsza strefa popytowa tutaj, informacja, budujemy się, spadamy, budujemy i ja już to odczytuję jako, że nie ma to siły, brak siły, prawda? Kolejna strefa rozgrywam, jest reakcja, prawda? Pierwsza, druga, trzecia, powróciliśmy, przetestowaliśmy, powróciliśmy, przetestowaliśmy, no i wpadliśmy w ruch boczny niestety. A w ruchu bocznym zawsze jest pięćdziesiąt procent szans, prawda? Więc jakby tutaj nie ma trendu, no bo trend nam daje dużo większe szanse, czyli jeżeli idzie trend, trwa trend, to jesteśmy w stanie mieć dużo większe szanse, natomiast w ruchu bocznym niestety. Ale z uwagi na to, że jest tutaj ten O R G R, czyli jakby tutaj to rozrysować, mamy lewe ramię, głowę, prawe ramię, prawda? Jest możliwość tutaj rozkręcenia się tego trendu do strefy trzy siedem dwa cztery. Lecimy szybko do Osmo, U S D T. Jak się tego nauczycie, słuchajcie, no to tak jak mówię, będzie wam bardzo łatwo informacje zbierać z rynku i, e, słuchajcie, i sobie po prostu odczytywać i robić pod to ewentualne ruchy. Klaster szesnaście dwa zero pięć osiem jest na dziewiętnaście dwadzieścia dwa, na osiemnaście dwadzieścia siedem. Osmo, e, reagował z tych stref takimi małymi wzrostami wcześniejszych, ale słuchajcie, cały czas jest w kapitulacji i ten trend cały czas jest dużo, e, jest ostry. Brakuje tu po prostu takiego zatrzymania, zaokrąglenia, często jest takie zaokrąglenie jak tutaj. Brakuje czegoś tutaj takiego, więc ten trend cały czas nadal bardzo ostro idzie w dół. I następna strefa popytowa to jest dziewiętnaście dwadzieścia dwa, osiemnaście dwadzieścia siedem i znowu ten sam schemat. Jeżeli ja tu zagrywam w tej strefie, ok, jeżeli będzie pierwsza reakcja, jeżeli będzie to testować, to jeszcze ok, ale przy kolejnej reakcji, jak się to będzie wracać, to dla mnie znowu to jest sytuacja, że nie ma tu siły, czyli muszę szukać jeszcze niżej wejścia, a stąd ewentualnie się ewakuować, czy wyjść stąd po prostu Czy wyjść po prostu, ok? No, tak by to wyglądało. Tyle, słuchajcie. Aha, jeszcze Pyra miałem spojrzeć, więc jeszcze sobie tego Pyra spojrzymy. Pyr, mi znana moneta, bardzo fajna, ona się porusza w ruchu bocznym od roku czasu. Tak, od ponad roku czasu, już półtorej roku. Słuchajcie, no ogólnie rzecz biorąc, e, można to kupować na dole, sprzedawać na górze, prawda? Tylko że jest jedno małe ale w tym pyrze. Ruch boczny oczywiście, ok, ale często z ruchów bocznych lubią się jeszcze robić takie odnogi w dół. Ja tu może dam linka jako przykład, słuchajcie. Chociaż na linku, no była ta odnoga w dół, przebijająca, że tak powiem, ten cały tu fundament. Tutaj ta odnoga w dół, prawda? I na pyrze też, znaczy w ogóle na rynku krypto po takich ruchach lubią być takie jeszcze, że tak powiem w cudzysłowie, nogi w dół, prawda? E, więc tutaj tak naprawdę no pyra trzeba ewentualnie fundamentalnie, słuchajcie, e, ogarnąć i ewentualnie się zdecydować, no bo to jest cała duża strefa popytowa pod akumulację. Nie ma tutaj stref mniejszych, większych na tej monecie akurat, prawda? Więc tutaj ciężka, ciężka sytuacja, czyli tutaj raczej decyzja albo biorę tą, biorę to, albo tego nie biorę, prawda? Właśnie. No właśnie, dobra, tyle, słuchajcie, U S D P L N może być. <laughs> Tyle, słuchajcie, dzięki za wszystkie komentarze, piszcie co przeanalizować, piszcie jakieś pytania, jeżeli macie, bardzo chętnie odpowiem. Dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, miłego tygodnia wam życzę i do usłyszenia w kolejnym wideo. Hej!